W zeszłym roku znokautowałeś Janikowskiego na Wembley. Widziałeś walkę teraz e, Janikowskiego z e, Iliczem?
Nie miałem okazji obejrzeć całej walki, nie widziałem tylko niestety ten niefortunny knockout na końcu.
No właśnie, bo on dwie rundy tak naprawdę, według mojej oceny, chociaż e, no, jestem laikiem, ale oglądałem, to, to były rundy dla niego i, i tak naprawdę jeden strzał zadecydował o jego przegranej walce.
To jest y, właśnie tego piękno sportu, że y, bez względu na to, jak się toczy walka, w każdym momencie tej walki, w każdym, w każdej rundzie można odwrócić po prostu rolę o y, sytuację o sto osiemdziesiąt stopni. No i tak się też stało.
Czyli trzeba być czujnym po prostu przez całą walkę, nie?
Trzeba być czujnym, skoncentrowanym i naprawdę cały czas realizować swój plan taktyczny, żeby nie pozwolić, żeby przeciwnik przejął inicjatywę. To się po prostu tak stało, nie?
Powiedz mi, a jak z, jak z Askhamem teraz? Dwa razy tak zmy- jesteś zmy- zmotywowany?
No pytanie retoryczne, no oczywiście, że tak. Robię wszystko, żeby, żeby zniwelować jakby tą jego największą broń, czyli te kopnięcia i jakby żeby nie popełnić drugi raz tego samego błędu.
Będzie ciężko?
No zobaczymy, no to jest walka, wiadomo, że tu się może zdarzyć wszystko. Mam nadzieję, że po całej walce to moja ręka będzie podniesiona w geście zwycięstwa do góry.
Dzisiaj jesteś na gali, która pomaga Fundacji Różala, między innymi. A rozumiem, że trzymacie się tam razem, jesteście kumplami, fajnie jest pomagać?
Zdecydowanie mamy bliskie bardzo relacje i, i, i tym bardziej, tym przyjemniejsze są te wszystkie akcje, bo yy, niewiele jest takich sytuacji, gdzie mamy po prostu możliwość się spotkać tak na spokojnie i sobie wspólnie pożartować, pogadać. A to jest jedna właśnie z takich sytuacji, a oprócz tego wspieramy szczytny cel, więc yy, same plusy takiej sytuacji.
Czy masz już plan po zwycięskiej walce z Askhamem?
Nie, to jest jakby yy, koncentracja i tutaj pełna mobilizacja jest na ten najbliższy plan na osiemnastego maja, gdzie będę miał okazję się z nim zetrzeć jeszcze raz i, i to jest jakby mój główny cel na tą chwilę.
Czy w dwa tysiące dziewiętnastym roku jeszcze wyjdziesz po tej walce?
Zdecydowanie tak.
Czyli chcesz, jest taka szansa.
No oczywiście, oczywiście.
Trzymamy kciuki w takim razie za twoją walkę i do zobaczenia pewnie na, na turnieju.
Super, dziękuję uprzejmie.
Dzięki bardzo.